Powszechnie się mówi, że ze względu na ogromną wielkość wszechświata istnienie obcych cywilizacji jest praktycznie statystyczną pewnością. Opowiem dzisiaj, dlaczego dla mnie ten argument jest nieprzekonujący. Gdyby wielkość wszechświata była nieskończona, moglibyśmy wtedy mówić o statystycznej pewności co do istnienia obcych cywilizacji. Wtedy bowiem niezależnie od tego, jak małe prawdopodobieństwo wytworzenia się wysokiej inteligencji, no to przy nieskończonej ilości szans w końcu by się ona wytworzyła. Niestety hipoteza o nieskończoności wszechświata jest nadal jedynie hipotezą. Warto więc zastanowić się, co jeżeli wszechświat jest skończony. Jeżeli wszechświat jest skończony, to wtedy co prawda mamy w nim ogromną ilość planet, na których może powstać życie, ale co do zasady ten ogrom astronomiczny może być zawsze zrównoważony przez ogrom biologiczny, czyli ogrom możliwych ścieżek ewolucyjnych, jakie może obrać życie. Nadajmy temu bardziej ścisły matematyczny charakter. Pierwszą zmienną będziemy sobie oznaczali jako n i oznacza ona liczbę planet we wszechświecie, które są zdolne utrzymać życie. Aby obliczyć to n w przybliżeniu, potrzebujemy znać szereg czynników. No po pierwsze liczbę gwiazd we wszechświecie, później z tych gwiazd we wszechświecie ograniczyć tą liczbę do gwiazd odpowiednio podobnych do Słońca, później ograniczyć z kolei ten zbiór do zbioru gwiazd, które posiadają planetę skalistą na odpowiedniej orbicie, tak aby otrzymywała mniej więcej podobne do Ziemi poziomy energii od swojej gwiazdy macierzystej i tak dalej, i tak dalej. Po uwzględnieniu wszystkich czynników otrzymamy to n, czyli liczbę planet we wszechświecie, które są zdolne utrzymać jakieś choćby najprostsze życie. Zmienna m to prawdopodobieństwo powstania cywilizacji na planecie, która już utrzymuje życie. Czyli innymi słowy M wyraża, jakie jest prawdopodobieństwo, że życie, kiedy już powstanie, nawet w najprostszej formie, obierze taką ścieżkę ewolucyjną, która doprowadzi do powstania gatunku na tyle inteligentnego, aby wytworzyć cywilizację. No i teraz, mając te dwie zmienne, łatwo można zobaczyć, że powstanie czy też istnienie obcych cywilizacji wcale nie jest statystyczną pewnością. Będzie ono bowiem bo to prawdopodobieństwo będzie bowiem wyrażane wzorem N razy M. Jeżeli M jest wystarczająco niska, no to ten ogrom astronomiczny będzie zrównoważony przez ten ogrom biologiczny, czyli ogrom tych różnych możliwych ścieżek, jakie może przybrać ewolucja. Jakie jednak argumenty możemy przytoczyć za tym, że rzeczywiście to M jest na tyle niskie, aby zrównoważyć ten ogrom astronomiczny, jednak ogrom wszechświata i ogrom planet, na których może wytworzyć się życie? Gdy powstawał program SETI, wokół niego miała miejsce debata między fizykiem Carlem Saganem a biologiem Ernstem Mayrem. Do świadomości powszechnej z tej debaty przeszedł argument stosowany przez Sagana, czyli zasadniczo to, o czym dzisiaj mówimy. Czyli argument mówiący, że wszechświat jest po prostu zbyt duży, aby inne cywilizacje w nim nie istniały, dlatego warto ich szukać za pomocą programu SETI chociażby. Ernst Mayr na to argumentował z pozycji biologa. Argumentował on na bazie danych, jakie mamy z jedynego nam dostępnego przykładu, czyli z punktu widzenia tego, jak ewoluowało życie na Ziemi. Ernst Mayr, jak sądzę, całkiem trafnie zarzucił Saganowi pewne deterministyczne myślenie na temat tego, jak działa ewolucja za pomocą selekcji naturalnej. Sagan bowiem zdawał się myśleć mniej więcej tak. Na Ziemi przejście od prostych organizmów do Homo sapiens, które jest w stanie wytworzyć cywilizację, zabrało około 4 miliardów lat. Nawet jeżeli jest to relatywnie szybki okres, relatywnie krótki okres czasu na powstanie cywilizacji, no to konserwatywnie możemy założyć, że średnia długość czasu, jaka jest potrzebna na przejście od prostych organizmów do cywilizacji, no to jest jakaś wielokrotność tych 4 miliardów. No a w związku z tym, jak Sagan argumentuje, nadal będzie to wystarczające, nadal nasze N, czyli ta liczba planet, która jest w stanie utrzymać życie, nadal będzie wystarczająca, aby powstały obce cywilizacje. Jak sądzę, ten zarzut determinizmu jest dosyć trafny, dlatego że konserwatywnym założeniem tutaj byłoby nie założenie, że być może średnio przejście od prostych organizmów do organizmów tworzących cywilizację zabierze jakąś wielokrotność tych 4 miliardów lat, a że po prostu nie ma żadnej konieczności, aby takie przejście nastąpiło.
Sagan zdaje się rozumować w następujący sposób. Po pierwsze, wysoka inteligencja odpowiednio często zwiększa prawdopodobieństwo przetrwania. Po drugie, cechy umożliwiające przetrwanie są prawdopodobnym wynikiem selekcji naturalnej. Po trzecie, jeżeli cecha zwiększa prawdopodobieństwo przetrwania w danych warunkach, to jest prawdopodobnym wynikiem selekcji naturalnej. Po czwarte, istnieje wiele planet zdolnych do wytworzenia życia. Wniosek? Inteligencja prawdopodobnie powstała z form prostych wiele razy. Mayr zaprasza nas do zakwestionowania przesłanek pierwszej i drugiej. Zgadza się on, co ciekawe, z Saganem co do przesłanki czwartej. Nie jest dla niego kontrowersyjnym istnienie prostego życia na innych planetach, jedynie istnienie obcych cywilizacji. Mayr z perspektywy biologa próbuje poddać krytyce przesłanki pierwszą i drugą poprzez obserwację tego, jak działa życie i ewolucja na Ziemi. Jest to oczywiście perspektywa dosyć ograniczona, jednak nawet jeżeli spojrzymy tylko na ten jeden przykład, to widzimy masywne miliony przykładów ścieżek ewolucyjnych, jakie życie obiera. No i z tych milionów przypadków i miliardów gatunków, jakie powstały, widzimy, że tylko jeden z tych gatunków, Homo sapiens, wytworzył na tyle wysoką inteligencję, aby wytworzyć cywilizację. Czy na podstawie tego możemy więc rzeczywiście być tacy pewni, że wysoka inteligencja jest na tyle adaptatywna, że z pewnością w odpowiedniej ilości czasu życie obierze jedną ze ścieżek ewolucyjnych, która wytwarza wysoką inteligencję? No zdawałoby się, że nie do końca. Porównajmy chociażby ten jeden przykład wysokiej inteligencji człowieka do takich adaptacji jak posiadanie organów zmysłowych, czy posiadanie szponów, zębów itd. Co więcej, nie wiadomo, czy wysoka inteligencja jest rzeczywiście w ogóle pozytywną cechą, nie tylko na tyle pozytywną, że jest wręcz nieunikniona, ale czy jest w ogóle pozytywną cechą, jeżeli chodzi o przetrwanie. Warto zauważyć w tym miejscu, że z punktu widzenia ewolucji gatunkiem człowieka, który osiągnął jak do tej pory największy sukces, jest Homo erectus, który przetrwał na Ziemi około 2 milionów lat. Homo sapiens istnieje jedynie 300 tysięcy lat jak do tej pory, a w tym czasie dzięki właśnie wysokiej inteligencji wytworzył narzędzia, które są zdolne do jego własnej destrukcji. Co więcej, jak zdaje się, że ta sama wysoka inteligencja, która pozwala mu na wytworzenie narzędzi, a przez to na bardzo duże zdolności adaptacji do różnych środowisk, jednocześnie pozwala mu na bardzo szybkie wykorzystanie zasobów danego środowiska, no i przez to doprowadzenie do jego kolapsu, a przez to i jakby podcięcie tej gałęzi, na której sam Homo sapiens siedzi. Zdaje się więc, że wysoka inteligencja jest dobrą adaptacją tylko w bardzo konkretnych warunkach i nie mamy podstaw, aby sądzić, że sama selekcja pod kątem przetrwania gatunku jest jednocześnie selekcją, która wielce uprawdopodabnia wytworzenie się wysokiej inteligencji. Nasuwa mi się tu również trzeci kontrargument na rozumowanie Sagana. Zauważmy bowiem, że to, jaka cecha jest pozytywną adaptacją, użyteczną dla przetrwania, nie jest jakby kwestią jedynie samej cechy organizmu, ale zawsze jest relatywna do środowiska, w jakim organizm się znajduje. Możemy tu więc w pewnym sensie połączyć ten ogrom astronomiczny z ogromem biologicznym, czyli tym ogromem możliwych ścieżek, jakie życie może obrać. Zauważmy, że różne środowiska generują różną pozytywność różnych cech organizmów, a w związku z tym z każdym środowiskiem są również powiązane inne ścieżki ewolucyjne, które ewolucja drogą selekcji naturalnej będzie bardziej uprawdopodobniała, będzie bardziej promowała, będzie selekcjonowała. O ile więc będziemy mieli odpowiedni ogrom różnych środowisk, to będziemy mieli również ogrom ten biologiczny, czyli ogrom różnych ścieżek, jakie życie może obrać. Pytanie, czy ten ogrom będzie na tyle duży, aby zrównoważyć ogrom astronomiczny, czyli ogrom planet, które są zdolne do utrzymania życia. Otóż wydaje się, że tak, ponieważ czym jest ten ogrom astronomiczny? No jest to po prostu ogrom planet, a ogrom planet to innymi słowy po prostu ogrom różnych środowisk. Każda więc z tych planet, których jest ogromna ilość i jak się nam na początku wydawało, sama ta ilość gwarantuje powstanie obcej cywilizacji. W rzeczywistości ten ogrom planet gwarantuje jedynie ogrom możliwych ścieżek ewolucyjnych dla życia, ogrom różnych strategii przetrwania, z których wcale jakąś ogromną częścią nie musi być strategia przetrwania za pomocą wykształcenia wysokiej inteligencji. No, jak wiemy, temat cywilizacji pozaziemskich jest po prostu zbyt ciekawy, ani by kompletnie go porzucić i nim się nie zajmować. Co jednak rzuciło mi się w oczy, to że z taką ogromną dozą pewności mówi się o tym istnieniu obcych cywilizacji na podstawie tego argumentu. No, zwłaszcza tutaj do tego filmu zainspirował mnie Avi Loeb, Astronom z Harvardu, który właśnie w swoich popularnych tekstach często mówi, że założenie, że możemy być sami we wszechświecie, jest co najwyżej jakimś wyrazem arogancji człowieka. No, ja tutaj chciałem tylko obronić taką bardziej skromną tezę, że hipoteza o pustym wszechświecie nie jest statystycznie pewna i wciąż leży na stole. Wciąż nie wiemy, czy nie mamy na tyle danych, żeby wiedzieć, czy rzeczywiście wszechświat może być pusty, czy możemy być w nim sami, czy może jednak ktoś tam jeszcze jest. Do tematu na pewno jeszcze wrócę, bo tak jak mówię, jest on po prostu, mimo niestety dokuczającego braku danych, zbyt ciekawy, aby go zostawić. Na dzisiaj to tyle ode mnie. Cześć.